Eee, tak, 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 tak. Nie mamy dobrego wstępu. Paryż nas spalił. Guide on Paryż nas spalił. Eee, no dobra, no nie mamy, Tomek, no nie mamy.
Dobra, nie mamy, nie mamy, nie mamy, nie mamy.
No już. Temat jest ważki.
Ważne.
To jest y, ważki i ważny. To jest co najmniej taki sam temat, jak czym są D O, jaka jest różnica między D O D a A C. Między D O D a A C.
Czy K, A, K, A, K, A.
Dodac tak zwany.
Dodać. Czyli kryteria akceptacji a definition of done, bardzo popularny filmik i okazuje się, że
Różnica między dodac. Tak, o to mi chodzi. Tak. I to jest tak, bardzo. Bardzo. On tutaj jest i tam i wszędzie on będzie.
i wszędzie gdzie i on jest
Tak. Otwiera się lodówka, tam jest D O D dodac.
dodac. Bo jest jakby, jest mnóstwo osób ma problem z tym, czym są kryteria akceptacji, a czym są kryteria definition of done.
Tak. Jest mega wielkie niezrozumienie. Ja wiem, z czego ono wynika. Nie dość, że Scrum Guide ma tylko trzynaście stron i o Dodzie tam jest napisane tyle, co kot napłakał, to o nie, nie ma w ogóle.
To kryteria akceptacji.
<laughs> Nie ma w ogóle. I to zamiata w ogóle wszystko powoduje, że całe to wszystko zamieszanie się tylko potęguje.
I to jest podobnie, bo o priorytecie nie ma ani słowa w Scrum Guide, a o kolejności jest.
Właśnie o to chodzi.
A potem się okazuje, że czy jakiś MoSCoW, czy jakieś coś innego, czy jakieś priority high, low, medium i nie wiadomo, o co chodzi. A, a tutaj niby backlog kolejność. No to rozprawmy się z tematem w piętnaście sekund.
Tak jest. O, nie damy rady.
Spróbujmy. Ba- to ja najpierw powiem, a potem wrócimy do Paryża.
Ale wracamy do Paryża.
Backlog jest ułożony w kolejności.
Tak jest.
Jest jedna rzecz na pierwszym miejscu, jedna rzecz na drugim miejscu, jedna rzecz na trzecim miejscu, jedna rzecz na czwartym miejscu. Na piątym ile jest?
Teraz poczekaj. Też jest jedna, ale teraz poczekaj, bo ja wiem, co się teraz dzieje z drugiej strony ekranów i ja to teraz powiem, jak to według... A co z priorytetem?
Priorytet swoje, a kolejność swoje.
No nie.
Z priorytetami jest taki problem, że jak ktoś nam zapytamy klienta, co ma priorytet jeden, czy tam zero, czy tam sto, zależy, to najwyższy. Co ma priorytet najwyższy? Wszystko. Nie? A jak się okaże, że będziemy musieli z tych rzeczy, które mają wszystkie najwyższy priorytet, zrobić tylko część, to które mamy zrobione? Wszystkie. Nie? I możemy tak sobie gadać i gadać. No okej, wszystko jest najważniejsze, tylko z drugiej strony no, nie robimy wszystkiego naraz. Nigdy. Nie? To jest tak, że no, no, to ani się nie da, a nawet jak się da, to to nigdy nie jest dobre rozwiązanie, bo wtedy wszystko się psuje. No dobrze, no to potrzebujemy wiedzieć, po co po kolei mamy robić, bo być może dotrzemy, robiąc po kolei, do takiego momentu, w którym jakąś paczkę tych rzeczy się nadaje do użytku.
Po kolei, czyli kolejność.
Czyli kolejność. No dobra, no to teraz jak pogodzić ten priorytet z tą kolejnością, bo to jest to wyzwanie. Nie?
Zanim, zanim jak, to kto? Product owner. Musimy sobie to wprost powiedzieć, że to ta osoba jest odpowiedzialna, czy to w ogóle ta rola jest odpowiedzialna za to, żeby faktycznie umieć pogodzić rzeczy, które są priorytetowe albo mniej priorytetowe, zaraz to udowodnimy, od rzeczy, które muszą być zrobione w pierwszej kolejności. I niestety to jest ciężka czasami robota, a tak naprawdę może nie ciężka, co wymagająca za-, do zaangażowania, pewnego doświadczenia i zrozumienia.
I zrozumienia.
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Bo to jest tak, że nawet jeżeli klient jest zdania, czy interesariusz, że wszystko jest najważniejsze, to my jako product owner musimy albo go przekonać, że jednak nie, albo po prostu ułożyć tę pracę tak, że okej, dobra, no rozumiemy, ale my to będziemy robić w pewnej określonej kolejności.
Tak jest. Tak jest. No i teraz przykład. Wracamy do Paryża.
W poprzednim filmiku był przykład z Paryżem.
Jeżeli dobrze, tak, tak, tak. Jeżeli dobrze pamiętam, w Paryżu jest y, Muzeum Pompidou. Byłeś? <laughs> To sprawdźmy. Jeżeli dobrze pamiętam, a dobrze pamiętam, bo sprawdziłem, mamy w Paryżu Muzeum Pompidou.
Mamy.
Zazwyczaj muzea są w poniedziałki.
Nieczynne.
I teraz załóżmy, to ty to powiedziałeś, na szczęście nie ja. <laughs> Żartowałem. I teraz załóżmy, że jedziemy do Paryża, jest niedziela, nie? Już jesteśmy w samolocie. I naszym najważniejszą rzeczą, najważniejszą w sensie najbardziej priorytetową, jest Muzeum Pompidou. Tak? Ma priorytet jeden.
Mhm.
W naszym backlogu, liście wymagań naszego, w naszej tygo, tygo, tygodniowej wizyty w Paryżu. Jest niedziela, godzina dwudziesta. Zaraz lądujemy. Co będziemy robić w poniedziałek?
Louvre.
Albo wieża Eiffla.
Bo, bo jak Louvre też jest zamknięty, to pewnie... I to jest właśnie przykład, że możemy jako pierwszą zrobić rzecz, która wcale nie jest, ma najwyższego priorytetu, bo warunki, w których się znajdujemy, no niestety powodują, że nie da się tego zrobić jako pierwsze. Nie?
Możemy nie mieć w danym sprincie człowieka, bo idzie na urlop. Tak? Możemy nie mieć potwierdzenia od biznesu, bo dyrektor jeszcze ustala na przykład z działem prawnym pewne elementy.
Mogliśmy próbować w ogóle ustalić coś na refinemencie, okazuje się, że się nie da i lepiej tego nie brać, chociaż to jest najważniejsza rzecz, która powinna być, ale doświadczenie pokazuje, przynajmniej nasze, że najważniej, jeżeli to jest naprawdę najważniejsza rzecz, to może najpierw ustalmy, co chcemy zrobić, niż zacznijmy to robić, nie zaczynajmy to robić, bo jeżeli najważniejszą rzecz zaczniemy zrobić, mówiąc brzydko, na pałę, i to może nam wyjść to bokiem. Nie? To jest, ja kiedyś taki, jakie, ja kiedyś tak usłyszałem takie piękne zdanie, które właśnie teraz mi się przypomniało i mam nadzieję, że długo ze mną zostanie ta, ta sytuacja w pamięci, bo to jest bardzo dobry przykład.
Albo może nam nic nie wyjść <laughs> najbardziej.
Usłyszałem, ale to jest dla nas najważniejsza rzecz w tym momencie, więc my nie możemy dłużej się zastanawiać, jak to zrobić. I to często jest prawda, bo my też mówimy, że często jest lepiej zacząć robić i, i ten, i, i jakby oddać po kawałku, no tylko Boga, jeżeli to jest na pewno najważniejsze, a my nie wiemy, jak się do tego zabrać, to, to nie mamy nawet jak się do tego zabrać. Nie? To prawdopodobnie coś jest nie tak i to jest duże ryzyko, że ta najważniejsza rzecz będzie dla nas naszą największą porażką na przykład.
Prawdopodobnie coś jest nie tak.
Więc i oczywiście, żeby nie było, nikt tu nie mówi o tym, że mamy siedzieć i się doktoryzować, tylko doprowadzić do, do pragmatyzmu, doprowadzić do tego momentu, że ta najważniejsza rzecz jest już tak rozpoznana, że możemy zacząć ją realizować i reszta rzeczy się tam wyjaśni w trakcie.
Pragmatyzm.
No ale To nie jest tak, że my sobie stwierdzimy, że najważniejszy dla nas jest ten Louvre, ale nie wiem, gdzie jest, ale to weźmiemy yy, albo
Będziemy cały, cały dzień błądzić. A potem dojdziemy i się okaże, że jest poniedziałek i że zamknięte.
na przykład, nie?
Bo tak może być. I mamy cały jeden dzień w plery.
Tak. Albo się okaże, że jest na tyle daleko, że nie dojdziemy. Nie?
Na przykład. Mam nadzieję, że po tym filmie w nocy o północy, obudzeni przez, przeze mnie albo przez Tomka, albo przez Product Ownera, albo przez naszego Scrum Mastera, bo jeżeli jesteście Scrum Masterami, to przez członków zespołu, zapytani, czy e, backlog musi być ułożony według priorytetu?
Product ownera. Powiemy, że nie. Priorytet jest jednym z
On może być ułożony według priorytetu, jeżeli faktycznie jesteśmy go w stanie sobie ułożyć według priorytetów i one odzwierciedlają kolejność, ale de facto jest ułożony według?
kolejności.
Pięknie.
Priorytet jest jednym z kryteriów, według którego będziemy ustalać kolejność, ale nie jest to jedyne kryterium.
A tych kryteriów może być N. Return on investment, tak?
Może być ta dostępność chociażby.
Zadowolenie klienta.
My...
Może być, nie wiem, efektywność pracy aplikacji, czyli jakiś usability. Jest naprawdę, znowu, milion różnych jakby kryteriów, które możemy wziąć pod uwagę, układając kolejność backlogu, ale to jest jednak zawsze kolejność.
Tak. Kolejność. Priorytet. Fajnie, jeżeli jak w backlog ułożony według kolejności ma zachowane priorytety, ale jeżeli nie ma, to nie jest to nic dziwnego. A dlaczego tak jest, odpowie kto?
Przewodnik po Paryżu, czyli product owner. Zaciekawieni? Słusznie, bardzo dobrze, cieszymy się bardzo. Po to był ten film. Jeżeli szukacie więcej tego typu rzeczy, jak definition of done kontra kryteria akceptacji, priorytet versus kolejność, w ogóle o co chodzi w wymaganiach, dlaczego powinniśmy je zapisywać na przykład w postaci user stories albo w dowolnie innym formacie. Tego typu rzeczy poruszamy w naszych szkoleniach. Wkrótce pojawią się trzy nowe. Zachęcamy do zasubskrybowania naszej listy mailingowej. Tam na pewno szczegóły pojawią się jako pierwsze.